Co przygotowaliśmy dla naszych widzów na czwartek? Zapraszamy na repertuar. W jutrzejszym odcinku Ogrodu Bez Tajemnic Ela Smolińska zajmie się dekoracyjnymi odmianami traw. Gdzie, kiedy i jak je sadzić? Czy wymagają szczególnej troski?
Rozplenice japońskie doskonale sprawdzą się w pojedynczych nasadzeniach, jak i w skupiskach. Doskonale prezentują się w postaci obwódek na obrzeżach zbiorników wodnych i strumieni. Warto posadzić je również na wrzosowiskach. Rozplenice efektownie prezentują się na jesiennych rabatach razem z astrami, rudbekiami czy późno kwitnącymi hortensjami.
Ogród Bez Tajemnic o dziewiątej. Niewiele jest zapachów, które pobudzają nasz apetyt zawsze i wszędzie tak, jak aromat świeżego chleba. Obecnie coraz trudniej kupić dobry, prawdziwy chleb. Jutro w programie Inspiracje odwiedzimy małe piekarnie, które stosują nadal tradycyjne receptury.
Zacznijmy od chleba razowego. Oczywiście wypiekanego na zakwasie, który produkowany jest w tym zakładzie od samego początku jego istnienia, czyli około siedemdziesięciu lat.
Inspiracje w T V R o dziewiętnastej dwadzieścia.